Wszystkich, które mamy tu zgromadzone. A na koniec rekonstrukcja Torgau czterdzieści pięć, czyli koniec drugiej wojny światowej. W międzyczasie Polski i dużo, dużo innych rzeczy, tak? Pierwsza rekonstrukcja z udziałem Pantery o godzinie czternastej. Natomiast kontynuując, przypominam, że Pantera należy do y, Stowarzyszenia Pantera z Żukowa i pana Mariana Koteckiego. Jest to może nie grubością pancerza, bo jest to tylko replika, ale stopień automatyzacji, jaki tutaj został y, zastosowany, czyli rekonstrukcja historyczna. Po prostu, żeby się żadnemu rekonstruktorowi ani publiczności nie stała w trakcie pokazu krzywda. To nawet chyba oporu po prostu. Przez plac jadą dwa samochody pancerne wzór trzydzieści cztery. Dla ewentualnych przemieszczających się wojsk. Nie wiedzą oni, że rozpoczęła się wojna, natomiast Niemcy przekroczyli już granicę i jak to w wojsku bywa, zawsze przed oddziałami liniowymi zbadanie tych pozycji oraz odwrót do sił głównych, najlepiej bez podejmowania walki w celu zostaje zauważeni przez Polaków, napięcie zostaje przewożone tak jak teraz samochodami. Dlatego stacje kolejowe, węzły kolejowe były w znaczeniu wprost strategicznym. Polacy odpowiadają ogniem, nawiązuje się walka pomiędzy załogą a załogą stacji. Wycofują sił głównych.
Doposażeniu plutonu piechoty poręczny morwisz kalibru sześćdziesiąt w sile rozwiniętego plutonu rozbijają się w tylarierę. Zgodnie ze sztuką wojenną przechodzą do natarcia skokami w flankę. Proszę przesunąć z tyłu rekonstrukcji. Jest to silna przeciwsłużba strzał artyleryjnych wprowadzany. Niemcy uzyskują zdecydowaną przewagę, piechota naprzód, moździerz za piechotą i wspiera działania swoje moździerze. Polegała na lepszej łączności i lepszej, ale bardziej przegląd strategiczny. Niemcy już podchodzą broń. Bunkier został opuszczony. Część która zginęła albo ranna. Ostatni Polacy właśnie ruszają gdzieś do niewoli. Służba przed wojną w kolei była służbą dość prestiżową i częściowo potrafiły, trafiali do niej ludzie wojskowego. Niemcy opuszczają teren, utracają ślad, utracają zdobycz i muszą zabezpieczyć tę obronę nadchodzących ataków kontrataków
Noż ty, hamanie! Tam nie trafił, to koniec świata. Adrian, weź trzymaj, ja idę do
W tym czasie na pierwszego września na froncie nastąpiło już pewne przemieszanie oddziałów. Na tyle wojsk niemieckich okazuje się pozostał polski zwiad, który badał przedpole, zwiad w sile drużyny piechoty.
Niemcy zajęli stanowiska kolejowe.
Przychodzić Niemcy pootwierali brigą maszynową.
No. Second.
Do akcji jeden z kolejarzy W tej chwili znajduje się przy dowódcy i odbiera, a Państwa czyhają strzelania jak tam u góry wygląda. Najprawdopodobniej jeszcze nie powinno być problemu. Jak widzimy, posuwają się świat, tyralierzy wojsk polskich, zbierający bardzo dziękuję. Czołgi. Stacja komenda bagnet na broń, bagnety na broń wraz z przedmiot w celu bezpieczeństwa poruszał się po naszej którzy, którzy walczą na zdobywają, biorą strzelby, to nie możecie jak tam widać jednemu udało się uciec, ale mam nadzieję, że publiczność go zatrzyma. Stacja została brawa dla rekonstruktorów. W tej chwili oczyszczają jeszcze oni stacyjkę wojsk niemieckich, sprawdzają wszystko, zabezpieczają. Proszę jeszcze raz o brawa. Przypominam grupy biorące udział. Grupy polskiej to Drugi Morski Pułk Strzelców, S G O Pomorze, Harcerska Grupa Broń i Pole Wybuchowe. Następny punkt naszego programu to za około dziesięć do piętnastu minut prezentacja czołgu Renault F T siedemnaście, czyli matki wszystkich czołgów współczesnych. Następnie na godzinę czternasta, czternasta trzydzieści rekonstrukcja historyczna Normandii dla rekonstruktorów, którzy wykonują tam piękną zbióreczkę. Brawa jeszcze, jeszcze raz brawa. Dziękujemy im bardzo. Prezentacji od razu czołgiem F T siedemnaście. Prezentacja za piętnaście minut.
Dopóki nie zejdą rekonstruktorzy i pirotechnicy. Wykonać sesję fotograficzną. Rekonstruktorzy w tej chwili dokonują przemarszu w szyku zorganizowanym i można plutonów rozpoznawczych Wojska Polskiego. Także proszę przyjrzeć się, można robić zdjęcia z bliska, a publiczność z przodu proszę o odsunięcie się i zapewnienie swobodnego przejazdu. Samochód będzie z Hodgkinsem, jedzie drugi samochód pancerny uzbrojony w działko. Niewielkie działko kalibru trzydzieści siedem milimetrów Puto. Działko to zapewniało tylko i wyłącznie wsparcie ewentualnie nacierających się. Nie było w stanie zwalczać od celów opancerzonych. I proszę się teraz odsunąć. Właścicielka się już znalazła. Dziękujemy bardzo. Takie repliki samochodów pancernych wzór trzydzieści cztery w Polsce to obecnie standard w rekonstrukcjach historycznych z września. Jeszcze parę lat temu to był naprawdę rarytas, była jedna w Polsce. W tej chwili jest ich kilka. No, pochwalę się, większość ma to moje.